Cześć widzowie, witajcie w dwudziestym drugim odcinku sezonu piątym serii Minecraft Życie. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia, czyli jutro jest Wigilia, już druga Wigilia w tym sezonie. A gdybym trzymał się harmono, harmo, harmonogramów, no, nogramów, to byśmy byli w sezonie szóstym. Tak jak w szóstym roku idziemy... W szóstym roku? Tak jak w tamtym roku idziemy każdemu poinform- każdego poinformować, że tak owe wydarzenie się wydarzy w ogóle. Czyli jutro Wigilia, jak po nich przyjdę. O, dzień dobry!
Wow. Dobry dzień.
Do, czy będą...
Dobry dzień.
<laughs> Czy będą państwo na Wigilii?
<clears throat> Pewnie.
Tak.
Ok.
Ej, Grysku.
Tylko, a nie ma z wami jeszcze jednej osoby?
Chyba nie. O, dzień dobry.
O, cześć Grocz, będziesz na Wigilii?
Grysku.
Mogę.
Dobrze, <laughs> dziękuję. Czemu wy go w szafie trzymacie?
Dołącz do, dołącz do kultu żółwia Franklina.
Franklina. Proszę.
Groczu, daj mu hełm. A ty już dałeś.
O, dziękuję. Dziękuję.
No, gratulacje, dołączyłeś do kultu żółwia Franklina.
Do... Dobrze, dziękuję. Osób.
Rozprzestrzeniaj ten kult po całych Minecraft życie.
Po całych Minecraft życie, o kurde. Idziemy teraz do pu pulpy, Purple Cata, jak tu Pulpet Cat. Nie masz dzwona?
Dzień dobry, pięć złotych.
Na taką pogodę arbuz najlepszy jest.
Co ty dziś? O.
Idź, idziesz na Wigilię jutro?
Okej.
Okpa.
Okay. Okpa.
Idziemy teraz po tego Hu- Hubert Wilson, coś tam. O kurde, co tu jest napisane? Hej Gryz, Gryzczyku, niestety today wracam do United States, więc niestety nie będzie mnie na Christmas. Zarezerwowałem to miejsce tylko na czas funeral. Mimo wszystko życzę ci Happy Christmas i Happy New Year. Hubert Wilson. Z polskim ma chyba problemy, albo z angielskim. No w sumie nie wiem. Idziemy teraz do domu Grocza. O nie, no tak. Kolejny, co tu się buduje? Te f... Hotelik.
Hi. Hello.
Pokój dwa Oscar.
<laughs> Dzień dobry. Wiesz, że miałeś tego nie zmieniać. I ty też zdążyłeś do kultu?
Ja!
Miałeś nie zmieniać. Czemu wszystkie okna wyrwałeś, powiedz mi?
To nie są okna. Ja tu robię remont. Tu będzie telewizjon.
A tu... Tu było okno. Wiesz, że ty musisz zwrócić potem to mieszkanie.
Jakie okno? Nie znasz się.
Ja budowałem to!
Ja zapłaciłem za remont, to ja...
Ja budowałem to! Ja to budowałem.
A ja zrobiłem remont.
Będziesz jutro na Wigilii?
Nie.
Okej. To jednego po prostu nie będzie. Idziemy teraz do Black Forest R. Obej, obe, obejdę blokadę. Jezu, ja nie umiem mówić dzisiaj. Jestem analfabetą. Tu jest jakiś parking. O, dzień dobry, panie Zdzisławie.
Dzień, dzień dobry. Y, ogólnie tutaj to robię hotelik. Y, z czym mogę po-, w czym mogę pomóc i la-, laboratorium też.
A to jest grzejnik?
Tak, to jest grzejnik, kaloryfer tak zwany.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy raz na naszym widzę grzejnik. Znaczy nie pierwszy raz, ale pierwszy raz w mieście widzę grzejnik.
Dlaczego to są żółwie? Ktoś no, znowu przeteleportował żółwie do mnie.
Dobra, proszę pana, czy będzie pan na Wigilii?
Iść. Proszę sobie. Oczywiście będę.
Dobrze, dziękuję, do widzenia. No dzwonię ten dzwon. O, dzień... Jezu, dzień dobry, proszę pana. Proszę pana, pan, czemu pan nic nie mówi?
Y, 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 pan poczeka chwilkę.
Co się panu stało? A co się panu stało?
Zabij go szybko! Y, o, dzień dobry, dzień dobry.
A co to jest za panem?
Y,
Kim on jest?
widział pan nasze
Kim on jest? Dlaczego jest wyższy ode mnie? A, w sumie. A kto to jest?
y, Stasiek. Stasiek tutaj e, niszczy szkodniki, że tak powiem. O, widzi pan? E, trochę ich dużo.
A gdzie? A to czekaj, pan się już nie zajmuje tym, co się zajmował?
Czym?
No, elektrownią, światłem.
E, zajmuję się oczywiście, pracuję jeszcze nadal.
Aha, bo coś tam słyszałem, że będą zmieniane.
Chyba że pan nie widział, proszę zobaczyć.
A, fakty, coś pan zmienia teraz. Co z...
No tylko, że dużo śniegu jest, nie ma jak pracować.
No to fakt, trzeba odśnieżyć. Ale jakie nierealne, że jest śnieg. Od hoteliku, a to to widziałem, że powstaje jakiś.
No, się buduje nam tutaj taki jeden.
Dużo, strasznie dużo budynków. Ja nawet o nim nie wiedziałem. Bo mi nikt nie mówił.
Można go podglądać nawet stąd.
<laughs> Jak buduję, no. Dobra, ja już idę, bo słyszę jakieś dziwne dźwięki, nie wiem, o co chodzi.
No, y,
Dobra, ja idę, bo znowu coś robią.
Stasiek,
Dobra, I'm going sleepy, do sleepy tippy.
Uuu, mamy nowy dzień, czyli dwudziesty czwarty grudzień. Płaczek. Mamy tutaj, tutejszy stół, mamy dwa grille i mamy jedzenie po kolei, tylko trochę... Nie zabijajcie się, bo to widać. Mamy trochę mniej ostatnio niż jedzenia, ale co z tego? Mamy, mamy harnasie, które wyglądają, jakby ktoś zamiast nich do nich nasikał. Mamy rybkę, mamy barszcz i mandarynek. Dużo. Są już nawet prezenty, tylko czemu mój jest otwarty? I właśnie tylko jest jedna rzecz, nie będzie kilku osób. Wiemy, że nie będzie ich dwóch i nie będzie niestety Gabrysia, który nie zdążył, nie mógł przyjść dzisiaj. Nawet nie wiem, czemu go nie ma, ale okidoki. I tak jest dla niego prezent, to mu się przekaże po prostu. Teraz idziemy do każdego po kolei. Najpierw idziemy do Purple Cata. O, dzień... Jakim cudem wylądowałem tak nisko?
Dzień dobry, poproszę pół kilo arbuza.
Dzień do...
Dzień dobry, pięć złotych.
Czy be...
No.
będziesz na... Wi... Dzisiaj jest, za chwilę mamy Wigilię.
Okej.
To udaj się już do stołu, dobra?
Dzień dobry, poproszę. Okej.
Dobra. Zapraszam pana na Wigilię, bo za chwilę jest. Proszę pana! Proszę pana! Proszę pana!
Gdzie mam usiąść?
Dzień dobry. O, dzień dobry.
A dzień dobry.
Idź pan, idziesz na Wigilię teraz? Znaczy musisz właściwie.
A dlaczego muszę?
Bo taka tradycja.
A jak jestem lewakiem?
No to leweko mówimy wypi... Idziesz, idziesz czy nie? Masz tam już miejsce. Są pre- jest prezent nawet dla ciebie, ale...
No dobra, jak już mam miejsce, to pójdę.
No jest prezent, ale go otworzy... <laughs> Co to jest, proszę pana?
Witam.
Pan mnie zaskakuje z, jed- z każdym dniem.
Ja tu próbuję e, wytworzyć stal.
Okej, a za chwilę, proszę pana, jest Wigilia, to musi pan to przerwać. Ma pan tam wybrane miejsce, więc zapraszam do stołu, ja idę po resztę.
Dobrze. Ju, ju, już idę.
Dobrze, to widzimy się tam. I w drugą stronę. Dzień dobry.
Wiecie, nie było mnie tu naprawdę jeden dzień, a co tu się dzieje? Dlaczego tu jest tyle żółwi? Cześć!
Nie zabić to cholerstwo całe.
Cześć Michał, cześć Michał. Cześć Michał.
No, Franklin.
O, cześć Brek.
Mówię Franklina.
Cześć Brek. Za chwilę, za chwilę mamy Wigilię, to idźcie już do stołu. Co tu się stało, powiedzcie mi?
Nie wiem.
Jesteśmy w słoiku.
<laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Kto stawia te żółwie?
Chodźcie, chodźcie teraz na Wigilię do stołu. Dobrze, skoro już wszyscy siedzimy w tej bardzo miłej atmosferze, bardzo miłej.
Pora na politykę.
Dlatego wszyscy będziemy się dzielić op- A nie, nie mamy opłatków, kurde. No wszyscy będziemy się... No to czym?
Się dzielić żółwiami.
Nie! Co ty pi- Co ty pie... Dlatego może zjedzmy ten mandarinken pysznen. Albo barszczyk.
Pysznym żółwiem.
Albo wszy- mam pomysł, wszyscy napijmy się po harnasiu. Większość z nas jest niepełnoletnia, ale co z tego? Kto nam zabroni? Te- teoretycznie ja mogę.
Zobacz mi konia rękawicą bokserską?
<laughs> Co ty pier...
Co?
Two hours later.
Dobra, skoro nie ruszyliśmy ani trochę jedzenia, to może teraz czas na prezenty? Dobra, czas na prezenty i tyle.
No.
Ja zabieram swój.
Dobra, gdzie jest mój?
A ja zabieram czyjś.
Nie zabieraj czyjegoś.
Dlaczego?
Bomba klet!
Hmm.
Rowac.
No nie, no to jest chore, idę skoczyć z Siren Heada.
A nie ma...
Nie. Come back here, little...
O, mam mutację.
Tu za rurę.
Znowu mutację
Thank you, thank you,
Ej,
dostałem.
thank you, thank you, thank you.
zobaczcie, co dostałam!
Jabłko Edition.
Miu!
Ciap ciap. Poradnik na przywrócenie głosu w
Gryzu, ja bym uciekał
Zabiję go,
Minecraft
na twoim miejscu.
patrzcie.
Wardęgi, Harnasia.
Zabiję go!
Okay. Dobra.
Zabierz im te wind charger.
Cich, czekaj. Dobra, oprócz modyfikacji D J Moda, co jest bardzo dziwne, i subskrypcji na kanale, to mam Minecoiny, kerb... O, nutę kerb... płytę kerbale, to mam potkę od rodzaju. Dobra, rzucam za trzy, dwa, jeden. Kurwa, no weź, bo się spłonę jeszcze. Dobra, za... mam nadzieję, że to zadziałało i wracam do nich. Dobra, prezent Gabrysia zabiorę i mu dam, jak wróci. Ej, bo tu jest prezent ten, dla Kuby, co z nim robimy?
Pierdol.
Zabieramy.
Nie!
Gramy.
Dobra, ja dostałem mutację, pewnie też zepsutą. No i co zrobimy z jego prezentem? Kto go dostanie? Dobra, papier kamień, nożyce, kto go dostanie?
Ej, wiem, wiem, wiem. Słuchaj, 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 słuchaj. Mam genial...
Co, co masz? Jezu!
Mam genialny pomysł.
Sorry za spóźnienie.
A już chciałem ten prezent wrzucić do otchłani, żeby do niego trafił.
Ja. Co mnie minęło? Jezu, o prezent! Uuu, co ja mam? E, mie... Ej, coś tu miałam, oddaj to. Czekajcie, co ja tu mam? Co ja tu mam? Potka mutacji? Pokaż mnie to. Pokaż.
Cześć.
<laughs>
Pamiętaj, że ta potka mutacji to, to jest tylko taki prototyp eksperymentalny, więc to, no.
Nie, no u mnie wszystko...
Oskar, Oskar, mam pytanie.
No.
Dlaczego on żyje? Jak on żyje?
Co?
Jakim cudem on żyje?
Bo mnie wskrzesiłeś.
Słucham.
Ja tu miałem melanż z Michaelem Jacksonem. Tam, by...
Ponieważ...
Tam były darmowe robuxy.
Tak.
Dlaczego mnie stamtąd zabrałeś?
I chciałem poinformować, że to jest koniec sezonu. Do widzenia. Y...
Jak to koniec sezonu.
Żartuję!
Nie.
Żartuję, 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 żartuję.
Chodź wszyscy do stołu! Do stołu wszyscy!
Nie, skoro koniec sezonu, to pora na...
Dobrze, skoro jest tutaj taka cisza, to ja mam pytanie jedno. Co myślicie o nowym prezydencie Polski?
No w końcu ktoś zaczął ten temat.
Nikt nie...
Ja myślę,
Nie,
Dla mnie?
że...
proszę cię, nie tylko polityka, zaraz ciebie za...
No nie.
wykastruję.
Ja nie zgadzam się na ten pre- ja nie zgadzam się, żeby on był prezydentem.
Musimy, dobrze. Co myślicie? Gryzek?
A ja się zgadzam.
Musi to być na każdej Wigilii temat polityki.
Nie, pan, pan Żółw, niech pan Żółw zadecyduje. Panie Żółwiu, co pan o tym sądzi?
Spadaj, niech cię Eskimos wyrucha.
Jak widać, to, że się poświęciłem, to się opłaciło. Nie ma Darka, widzisz?
Jest. <laughs>
Jak jest?
No jest.
Ja jestem Darkiem.
No przecież on wrócił. On, no jakby problem jest taki, że on za to wrócił jakby.
No nie. O, czekaj, Hubert dzwoni.
Skamer.
Hi, Hubert.
Oficjalnie y, my oraz wszyscy chcemy życzyć wam wesołego kerba. Wesołego święta, żebyście nie spędzali, w, żebyście spędzili chociaż o jedną minutę mniej przed kompem. I w tym roku dostali bardzo dużo płyt, o, płyt kerbali. Przestań mi to rzucać. A, i tutaj dostałem bon na częste kontrybale, gdzie wiadomo, co z takimi rzeczami trzeba robić. Takie rzeczy czasami trzeba usunąć, ale takich nie ma. A my życzymy wam wesołych świąt, dlatego na koniec puszczę wam płytę, którą dostałem, bo jest naprawdę fajna. I puszczę wam płytę o nazwie... To, to są takie bangery, słuchajcie, to są takie bangery, naprawdę. Dobra, odpalamy tą płytę Kerbale i utwór alternatywki. O.
Do kasyna, na czarnego Jacka, a tam widzę płaskiego placka, więc go kupuję, bo wątrobę psuję, a za rogiem widzę alternatywki! Kocham alternatywki, dla nich robię nagrywki, przypadkiem rozwal szybki.
No i to jest banger, no. Osiem.
A ja chciałbym, by alternatywka mnie zmiażdżyła jej wielkimi udami.
Podchodzę do nich. Może mi się nie uda, by alternatywka była moja. Lecz mam plan B. Sam zostanę alternatywką!
O, koniec. <laughs> Skończyło się. No i to był ten banger.
Ale to było tufne.
No mówię, to jest taki banger, że go nawet u Jube nie ma, naprawdę. To jest taki banger. Dobra, no i to właściwie wszystko. Dziękujemy za oglądanie. Widzimy się pewnie na Sylwestrze.
Sylwester Zduniaka?
No nie, Sylwester lub Gryzaka.
No i Sigma.
Bye bye, Kamil bye.